Siema, co tam? Siema.
Czołem, serwus.
Jesz coś, bo ja najedzony.
Dla Polski i jej rozwoju jedynym gwarantem bezpieczeństwa jest strategiczna broń atomowa, nawet Gierek już o tym wiedział.
O, smoothie. Może wstawię na Instagram, zanim wypiję.
Instagram? Ja używam Twittera.
Fajna muzyczka, bimba.
Słuchasz muzyki? Ja słucham audiobooków, nie jesteśmy tacy sami.
Okej, zajebiście.
No właśnie nie zajebiście, bo nie jesteśmy mocarstwem, bo myślimy romantycznie, a nie pragmatycznie.
Co mówiłeś?
Remedium na rosyjską artylerię powinno być wzmożone lotnictwo, ale do tego potrzeba wiedzy, takiej jak moja.
O, wróbel.
Ale w Polsce nie ma polityków z prawdziwego zdarzenia, którzy...
Mogę swój koktajl wypić, bo wypiłem swój już.
Nie, idź z tym pokazem siły gdzie indziej.
Ty weź się wyluzuj, może wyłącz te wiadomości na chwilę czy coś, telewizji nie oglądaj, co?
Ja sztywny? <laughs> Znam mnóstwo żartów. Słuchaj, opowiem ci żart o rosyjskim czołgu, ale boję się, że go spalę. <laughs> O, albo to, gdzie leży Moskwa? Na dnie Morza Czarnego. <laughs> Rozumiesz, okręt, Moskwa, miasto. Wojnę rosyjsko-ukraińską należy traktować jako preludium do walki USA a Chinami o hegemonię, której zalążkiem może być Tajwan. Jesteśmy wasalem Niemiec. Trudne czasy tworzą silnych ludzi, silni ludzie tworzą dobre czasy.
Zasięgu nie mam.
Rosyjski trolling. Kolega wujka, brata, szwagra, kolegi, mojej koleżanki, mojego kolegi, koleżanki opowiedział mi o stanie Wojska Polskiego. Jest źle, stary, jest źle. Idę wodę kupić, mam w domu tylko 36 zgrzewek.
Ty kasa do 10 artykułów.
A ile ty masz? Raz, dwa, trzy, cztery, artykuł 5. Anglosasi, Jan Kesi.
Jan Kesi brzmi jak imię i nazwisko jakiegoś Czecha. Jan Kesi.
A właśnie, Czesi. Czesi.
Wygląda na wygodne, a jest niewygodne.
A, operacja fałszywej flagi. No bo Finowie znają swoją historię i wyciągnęli z niej wnioski w przeciwieństwie do Polaków. Agentura. Buńczuczne zapowiedzi, panie prezydencie. Pytasz mnie, jaki jest idealny scenariusz dla Polski?
Nie pytam.
Klęska i rozpad Federacji Rosyjskiej.
Ale słoneczko, fajny chill out.
Słowacja wysłała czołgi. Widzisz, mówiłem ci miesiąc temu, że tak będzie. Ale oczywiście wtedy byłem oszołomem, tak? Oszołomem.
Boże, o co ci chodzi, człowieku?
Nie no, oczywiście teraz jestem oszołomem, bo potrafię wyciągać logiczne wnioski, tak?
Piotr Zychowicz, historia realna, historia dzieje.
Halo? Muszę iść, zaraz wrócę, będę za 3 godziny, muszę na Twitter odpisać. Jeszcze raz, jeszcze raz. Czarek, Jóźwik, historia, jeszcze bardziej.
Ziomeczka poznałem takiego, na piwko poszliśmy. Może na wódeczkę się umówimy.
O, gra eskalacyjna postępuje, gratuluję. 100% bawełna, podszewka 100% bawełna. No, konkretny, merytoryczny materiał. Witam widzów bardzo serdecznie. Zapraszam na cotygodniowy, tygodniowy przegląd wiadomości geopolitycznych. Co działo się w tym tygodniu? Zapraszam do dyskusji.
Nesty wróciła. Nestle Szwajcaria.
Neutralny smak.